Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak ustawić odpowiednie ustawienia języka oraz mowy, tłumaczenia do odpowiedniego kontaktu w Galaxy AI. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie do zakładki AI. Wybieramy opcję Asystent połączeń i zjeżdżamy w dół do opcji Wstępne ustawienia języka i głosu dla poszczególnych osób. Naciskamy tę opcję, dajemy dodaj kontakt, wybieramy kontakt, któremu chcemy ustawić jakiś język, wybieramy na przykład angielski i dajemy OK. Teraz wybieramy sobie głos.
这就是翻译通话时的声音。这就是翻译通话时的声音。
Wybrałem chiński, a nie angielski. A nie, przepraszam, to jest język, w którym my mówimy. Więc wybieramy sobie polski na przykład. Wybieramy sobie głos oraz szybkość tłumaczenia.
Tak brzmi.
Następnie wybieramy język hard resetu. Może być to na przykład chiński. I wybieramy głos.
这就是翻译通话时的声音。
Jeden lub drugi.
这就是翻译通话时的声音。
A następnie wybieramy szybkość mówienia.
这就是翻译通话，这就 是翻译通话时的，这就是翻译通话时的声音。这就是翻译通话时的声音。
I teraz możemy wyjść. Jeżeli będziemy chcieli edytować ten kontakt, po prostu na niego naciskamy, a jeżeli chcemy dodać nowy, wybieramy znowu dodaj nowy język i tak samo postępujemy. A jeżeli chcemy usunąć języki, naciskamy kosz na śmieci, zaznaczamy język, który chcemy kontakt, który chcemy usunąć i wybieramy opcję usuń wszystko. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!